Strony MidWin.pl. Dzisiaj zagramy na prywatnym serwerze Crowem. Sobie go przetestujemy ogólnie i to tyle. Jak widzicie, mam tu Phoenix Crowa, ponieważ widzicie, ile mam gemów. One się ciągle resetują na tam milion, coś takiego. I co grę tak naprawdę można mieć inne. No się kupuje tutaj jakieś megaboxy, możemy otworzyć kilka. No i na przykład Leon, tak? No to spoko opcja, tak. No i teraz sobie otwieramy. Dostaliśmy 1288 do Leona. Teraz ulepszamy tego Leona na maksa. I możemy jeszcze otworzyć, powiedzmy, dwa. Jeszcze jeden ostatni. No i przejdźmy do grania. Najpierw może faktycznie zagramy sobie z botami na Gemgrabie. Niech będzie ten tam byle jaki. A więc gramy. Będę grał chyba... Teraz zagram chyba tylko Gem Graba i Showdowna. A później kiedy indziej może spróbujemy Leonem Kiki czy kimś też jeszcze. Ogólnie serwer jest bezpłatny, więc jest spoko. Gra z botami nie jest za bardzo wymagająca, jak widzicie. Takie te typowe nuby, można by powiedzieć. Jeśli ja tu sobie chodzę na nich, tak naprawdę gitara się ma, skacze i nie ma typa. Więc, no dobra, widzicie, jak tu się gra, więc wyjdę i zagramy showdown. Okej, dobrze. Zagramy teraz showdowna, powiedzmy na... Widziałem, że jest passage na pasażu, solo showdowna i zobaczymy, jak się będzie grało. Też pokażę Wam po prostu, jakie tu są boty. Jak będzie 1 na 1, no to pokażę Wam, że one praktycznie nie atakują. I można sobie na spokojnie się z nimi bawić i w ogóle. Jak ktoś chce tak dla śmiechu serwer sobie ściągnąć, to takie prywatne serwery są spoko. Tak do pogrania. Trochę <laughs> do podrobienia postaci, żeby się pocieszyć, że ma się jakąś postać.
A więc, no widzicie, jak się gra. Tutaj na Barleya tak naprawdę wbijam. Mam 8 power cubesów, a zostało jeszcze 6 botów. Znaczy 5, bo razem ze mną. Już został, było 5, 4. I tutaj sobie idę do tych krzaków i ten ból mi nic. A nie, nie wiem, gdzie on jest. Nie zauważyłem, jak ucieka. A, tam w tych innych krzakach. Ja tego broka sobie wezmę, bo miał 18 HP. Poko też mogę wziąć. Żeby się nie wychwilował, chciałem skoczyć. No i teraz zobaczcie. Ja sobie będę, nawet podejdę, nie będę go atakował, on mi nic nie zrobi. Co mogę stać i go atakować i tak naprawdę on mi nic nie zrobi. No i to tyle. Więc chociaż może jeszcze sobie otworzę na szybko. No, Dynamike. Będę po prostu spamił w te big boxy, żeby zobaczyć. No, Jessie. Bo ogólnie sobie zresetowałem tutaj, wyczyściłem dane z tego, bo chciałem sobie od nowa tak pograć, a nie, że już mam wszystkie postacie i w ogóle. Teraz otworzymy dwa megaboxy, jakoś albo trzy. I ulepszamy. Trochę lagi są, jak się ulepszy, no ale to jak tak szybko, no to nie można za dużo. Tu są nawet skiny świąteczne, więc typu Dynamike mogę go sobie na spokojnie kupić. No i to tyle. Kończę ten odcinek i do następnego odcinka. Do zobaczenia.